Witajcie. W dzisiejszym odcinku w ramach studium przypadku będzie trochę plotkarsko, ale nie mniej pouczająco i treściwie. Pokażę, jak w praktyce pozornie trudno wytłumaczalne zachowania stają się absolutnie logiczne i zrozumiałe. Szczególnie jeśli pierwsze odcinki serii zostały przyswojone i, co ważniejsze, dobrze zrozumiane. Przykład piłkarskiego gwiazdora nie jest typowym obrazem relacji przeciętnego mężczyzny, lecz właśnie z tego powodu jeszcze bardziej nadaje się do zobrazowania działania hipergamii i kobiecego gadziego mózgu, ponieważ pokazuje, do jakich teoretycznie dziwnych i ekstremalnych wydarzeń może dojść. Zapraszam. Autopromocja. Stało się. Zgodnie z zapowiedzią serdecznie zapraszam Cię na wyjątkowe, jednodniowe szkolenie pełne wiedzy i inspiracji. Szczegóły agendy znajdziesz na karcie Społeczność, a teraz widzisz je na ekranie. Zakres tematów jest szeroki, od małżeństwa przez rozwój osobisty, po zdrowie i hormony, a także wiele innych zagadnień, które poruszymy podczas sesji Q and A. Przygotowałem również niespodziankę. Gości specjalnych, którzy wzbogacą nasze szkolenie swoją ekspercką wiedzą i doświadczeniem. Szkolenie odbędzie się jeszcze w tym roku, dokładnie piętnastego grudnia w hotelu Holiday Inn w Łodzi. Standardowa cena to dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć złotych, ale przez pierwsze siedem dni możesz skorzystać z mikołajkowej zniżki i zapłacić jedynie siedemset dziewięćdziesiąt sześć złotych. Bilety są dostępne pod adresem musiszwiedzieć małpa int kropka p l. To wydarzenie to nie tylko szkolenie, ale również okazja do nawiązania osobistych relacji z ludźmi, którzy podzielają Twoje wartości i cele, a także wymiany doświadczeń dzięki części networkingowej. Na koniec ważna informacja, ponieważ panuje pewnego rodzaju poruszenie. Tak, będę tam osobiście. Zaczynamy w niedzielę rano o godzinie dziewiątej. Do zobaczenia. Neymar, bo tej postaci będziemy się dziś przyglądali, poza występami na boisku znany jest również z burzliwego, pozastadionowego życia. Mówiąc bardziej precyzyjnie, jego zapał do imprezowego wypoczynku, szczególnie w towarzystwie kobiet, jest dość dobrze znany, a ponieważ jest piłkarskim supergwiazdorem, to jego poczynaniami interesują się również media. Tak jak wspominałem, historią przeciętnego Kowalskiego media nie będą się interesowały, natomiast celebrytami już tak. Neymar z pewnością takim celebrytą jest, ze względu na jego rozpoznawalność i status. Więc możemy zajrzeć niejako pod kołderkę, jak wygląda przynajmniej część jego historii.
Z tego względu wiemy, że Brazylijczyk to zdecydowanie imprezowy zawodnik, który nie stroni od kobiecych wdzięków, co powoduje, że trochę bliżej możemy przyjrzeć się zachowaniu jego niedawnej dziewczyny, modelki, która nazywa się Bruna Biancardi. Para oficjalnie ujawniła swój związek pierwszy raz, co nie jest bez znaczenia dla tej historii, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Jednak ze względu na to wspomniane burzliwe, pozastadionowe życie Neymara, sielanka nie trwała długo, gdyż już w dwa tysiące dwudziestym drugim roku rozstali się, ponieważ jak donoszą zorientowane w sprawie portale, pani Biancardi miała skarżyć się na niewierność piłkarza. Ich rozłąka nie była jednak na dobre, dlatego że niedługo potem zeszli się, a już w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku spodziewali się dziecka. Z kronikarskiego obowiązku nadmienię, że modelka urodziła się piętnastego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku, a zatem urodziła swoją córkę w wieku dwudziestu dziewięciu lat. Nie mogę oprzeć się wrażeniu, że po raz enty wykres S M V znajduje odzwierciedlenie w rzeczywistości. A hipergamia w nosie ma moralność i szacunek do siebie. Ale o tym zaraz. Kiedy na horyzoncie jest mężczyzna, który przez swoją zasobność i status zdecydowanie jest w stanie zapewnić przynajmniej finansowe bezpieczeństwo, to takie sytuacje zupełnie mnie już nie dziwią. Przypominam, że pierwotnym powodem ich rozstania była niewierność piłkarza. Wielokrotna niewierność. W tym momencie podeprę się publikacją z portalu Interia Sport, cytuję. O życiu prywatnym Neymara można byłoby mówić godzinami. Gwiazdor reprezentacji Brazylii nie ukrywa, że lubi korzystać z życia. W momencie, kiedy na jaw wyszły informacje o jego związku z modelką Bruną Biancardi, wówczas pojawiły się spekulacje, że kobieta wpłynie na jego zachowanie. Ich szczęście nie trwało jednak zbyt długo, bowiem dwa miesiące po tym, jak pokazali się razem światu, celebrytka wyznała, że nie jest już z piłkarzem. Powodem miały być liczne zdrady, których miał się dopuścić piłkarz. Czyli dwa miesiące oficjalnego związku i już pojawiły się liczne zdrady. Niezłe tempo. Przypominam, że w jednym z odcinków mówiłem, że wierność to nie jest brak opcji. Tutaj mamy tego dobitny dowód. Nierozumiejący pierwotnej dynamiki relacji, bluepilowy mężczyzna, nie mający doświadczenia i co gorsza, o niskim S M V, łapie się teraz prawdopodobnie za głowę i to z kilku powodów. Po pierwsze, dlatego, że nawet trudno mu sobie wyobrazić związek z modelką, a zdradzanie jej to już jakaś totalnie niezrozumiała abstrakcja.
Taki nierozumiejący swojej wartości mężczyzna prawdopodobnie idealizowałby modelkę, całując ziemię, po której stąpała, co prowadziłoby do tego, że bardzo szybko ona znudziłaby się nim, uznała go za słabego i sama zakończyła tą sielankę. Jeżeli na ten odcinek jako pierwszy trafił ktoś, kto dopiero zaczyna swoją przygodę z Red Pillem i wjeżdża właśnie dysonans poznawczy, to niech zapnie pasy, bo zaraz będzie jeszcze ciekawiej. Jak czytamy dalej. Brazylijczyk znany jest kibicom ze swojego imprezowego stylu życia. Jak się okazuje, związek z modelką wcale go nie ogranicza. Wręcz przeciwnie. Hiszpańscy dziennikarze ujawnili zaskakujące fakty o gwiazdorze Paris Saint-Germain i Brunie Biancardi. Para zawarła tajny pakt, który określa zasady relacji piłkarza z innymi kobietami. Gdyby po prostu hipergamicznie uznałaby, że stać ją na więcej i ktoś inny lepiej spełniłby jej potrzeby, wtedy, zgodnie z prawem Briffault, związek nie byłby kontynuowany. Takie są zasady gry. Tymczasem czytajmy dalej. Jeden zapis jest dość szokujący. Zawodnik może bowiem bez przeszkód flirtować z paniami, a nawet odbywać z nimi stosunek seksualny. Jedyne, czego musi przestrzegać, to zakaz całowania ich w usta. Jak informuje Marca, jeśli sportowiec nie spełni tego warunku, wówczas może być posądzony przez modelkę o niewierność. Dopiero wówczas. Czujesz to? Życie pisze najlepsze scenariusze, które nie mieszczą się w głowie. Słaby, zbetatyzowany samiec, bez opcji i wyboru, po jednej zdradzie zostałby prawdopodobnie żywcem obdarty ze skóry. Ale w opisywanej dziś sytuacji modelka nie dość, że wraca do piłkarza, to jeszcze pozwala mu uprawiać seks z innymi kobietami. Tylko ma to robić dyskretnie i nie całować w usta, bo to dopiero będzie dla niej powód do posądzenia o niewierność. Powtórzę jeszcze raz, bo tego nie wymyślą najlepsi bajkopisarze. Mężczyzna ma oficjalną zgodę na uprawianie seksu z innymi kobietami i to nie jest przez nią uznawane za zdradę. Sprzeciwia się jednak całowaniu w usta, bo to dopiero jest zdrada. Może dosłownie całować kobiety w dupę, ale nie w usta. Jak mówił Kevin Samuels,
God damn it! You make this shit up.
Tak działa hipergamia i kobiecy gadzi mózg. W amerykańskiej manosferze często mówi się, że kobieta łamie zasady dla alfy, które z całą stanowczością utrzymuje dla bety.
Make rules for betas and break rules for alphas. Mm-hmm. Now, I'm gonna tell you this. If you find that to be offensive, I won't even debate this with you. This is mm-hmm. absolutely, unassailably, irrevocably true.
Tu trzeba tylko doprecyzować, że nawet nie tyle dla alfy, co dla kogoś o znacznie wyższym S M V. Takie są zasady gry i po raz kolejny nie ma tutaj żadnego zaskoczenia, a redpill wjeżdża cały na biało, ponieważ jak podaje portal Celebrity Net Worth, majątek Neymara wyceniany jest na trzysta pięćdziesiąt milionów dolarów, co stawia go na trzecim miejscu najbogatszych piłkarzy, jedynie za Messim i Cristiano Ronaldo. Zastanów się, czy pozycja społeczna Brazylijczyka, gracza, którego na całym świecie rozpoznają setki milionów ludzi, nie muszą go lubić, nie muszą być jego fanami, ale na pewno wiedzą, kim jest, wiedzą, że w swoim czasie jego transfer z Barsy do P S G był najdroższym w historii futbolu, mógł mieć coś wspólnego z takim, a nie innym zachowaniem modelki? Z jej jawną zgodą na seks z innymi kobietami? Klasyczny potulny beta miś, za nawet sam pomysł o takich akcjach zostałby przykładnie spacyfikowany. Dlatego przypominam, alfa szmaci, beta płaci i trudno o bardziej dosadny dowód prawdziwości tych słów. Przy czym uczulam, że alfa i beta to nazwy umowne, bardziej precyzyjne w przewidywaniu rzeczywistości jest S M V. Kiedy mężczyzna przewyższa kobietę, to wtedy odpala się permanentny okres demo, ponieważ hipergamii nie stać na utratę silnego mężczyzny. Logika idzie się wtedy kochać, w przenośni i dosłownie, następuje permanentny okres demo i jest super wspaniale.
Ale będzie super wspaniale, głębokie gardła, głębokie anale.
Gadzi mózg uruchamia pożądanie i kobieta jest przeszczęśliwa, że może sprawić przyjemność mężczyźnie. Dlatego musisz wiedzieć, bo wbrew bajkom dla grzecznych chłopców dokładnie tak to wygląda w prawdziwym życiu. Co więcej, nie mają nad tym kontroli. Tłumaczyłem ten mechanizm w poprzednich odcinkach. Dzisiaj pokazuję tylko na żywym przykładzie efekt tego, jak działa to w praktyce. Idźmy dalej tym tropem. Trzy miesiące po cytowanym artykule pojawił się kolejny, zatytułowany Neymar znowu podpadł. Na jaw wyszły kompromitujące fakty. Partnerka załamana.
Aby nie zanudzać, nie będę przytaczał całości, link umieszczę w opisie, a w największym skrócie. Piłkarz nie zmienił się, nie ustatkował się i nie wspierał matki swojego dziecka w ciąży. Zamiast tego w pełni korzystał z umowy, która pozwalała mu na seks z innymi kobietami, ale zabraniała mu całować się z nimi. Szybki cytat. Okazuje się, że Neymar nie wyciągnął lekcji ze swoich czynów, bowiem piłkarz zamiast wesprzeć modelkę w ciąży, woli spędzać czas u boku innych kobiet. Media donosiły, że został przyłapany w hiszpańskim klubie na zabawie w towarzystwie dwóch nieznajomych pań. Co na to jego partnerka? Zamieściła w sieci wymowny wpis. Jestem w pełni świadoma tego, co się stało i po raz kolejny bardzo się zawiodłam. Zawiodła się, ale nie odeszła. Znowu to samo. Piłkarz się nie zmienił, a ona się zawiodła. Który to już raz? Bóg raczy wiedzieć. Zawodzi się, zawodzi, jednak trwa i trwa. Może dlatego, że na horyzoncie nie ma już nikogo o wyższej pozycji niż on? Nikogo z wyższym S M V? To dopiero jest miłość, prawda? Nie dość, że ślepa, bo nie widzi, co się dzieje z jej ukochanym, to i sklerotyczna, ponieważ to, co już widziała, momentalnie zapomina. A przypominam, że powodem poprzedniego rozstania były wielokrotne zdrady. I co? I nic. Miłość jest tutaj piękną racjonalizacją.
Kocham cię, a kochanie moje to rozstania
Pomyśl tylko, ile taki bad boy swoją niepokornością, niewiernością generuje emocji.
i powroty.
Kobiety co prawda nie chcą, żeby mężczyzna je zdradzał, to oczywiste, ale bardzo chcą, aby miał taką możliwość, ponieważ to dodatkowo utwierdza je w przekonaniu o wysokiej wartości takiego samca. Odpowiada za to efekt dowodu społecznego. Inne kobiety go pragną, więc już sam fakt potwierdza, że jest atrakcyjny. To jest tak prosty mechanizm.
I nagle dzwony dzwonią i ciało mi płonie. Kocham cię.
Gadzi mózg dba tylko o przeżycie i prokreację. Na moment tego artykułu, na osi czasu, pani Biancardi jest w miejscu, gdzie jest w ciąży, a więc mamy aktywny schemat prokreacji. Gadzi mózg ma wtedy pierwszeństwo nad logiką, honorem czy moralnością. Koniec, kropka, takie są zasady gry. Nieznający Red Pilla z pewnością stwierdzą, że to jakaś chora relacja, ale tak to właśnie wygląda, gdy tego kalibru samiec wchodzi do gry. Przy okazji idę o zakład, że po takich perypetiach pani jest już wdową po Alfie, którą opisywałem w odcinku numer siedemdziesiąt jeden.
W historii tej pary wszystkie puzzle układają się tutaj bez żadnego zgrzytu. Wszystko idzie jak po sznurku. Ktoś może powiedzieć, że hola hola, ale przecież oni ostatecznie rozstali się kilka tygodni po urodzeniu ich córki. Że Bruna Biancardi wreszcie poszła po rozum do głowy, wreszcie zrozumiała, że taki babiarz to nie jest odpowiedni dla niej mężczyzna, więc całą tą teoryjkę mogę sobie wsadzić w buty. Jednak i tym razem pudło, ponieważ owszem, rozstali się w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Natomiast ponieważ Neymar to mimo wszystko również celebryta, a portale plotkarskie właśnie tym się zajmują, to w październiku tego roku, czyli po około roku od rozłąki, widziano ich znowu razem. <laughs> Jak to mówią, stara miłość nie rdzewieje. Jakby tego było mało, w międzyczasie, czyli w lipcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, urodziło się trzecie już dziecko piłkarza. To, które prawdopodobnie poczęte było w czasie obowiązywania umowy na legalne zdradzanie. Patrząc na sprawę z punktu widzenia logiki i szanowania siebie, to pani Biancardi wielokrotnie dostała liścia. Ale coś ciągnęło ją do niego. My już wiemy co. To instynkt, który nazywa się hipergamia, który nakazuje walczyć o związek z silnym samcem. Żeby nie pogubić się w chronologii, podsumujmy. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym ogłosili, że są parą. W dwa tysiące dwudziestym drugim rozstali się. W dwa tysiące dwudziestym trzecim zeszli się i urodziła się im córka. Brazylijczyk jednak nie zmienia się, nie zmienia swojego stylu bycia, co jest już dla modelki nie do zniesienia, więc w rezultacie znowu się rozstają. Obecnie, to jest w dwa tysiące dwudziestym czwartym, z powrotem widziano ich razem wymieniających buziaczki. A więc wiemy, że ponad wszelką wątpliwość to musi być miłość, ponieważ zgodnie z paktem Neymar całuje się tylko z kobietami, które kocha. I nawet narodziny dziecka z inną kobietą, z jej perspektywy kochanką, nie są w stanie zmienić jej uczucia do niego. Czyż to nie jest słodkie? W Polsce swojego czasu Janusz Korwin-Mikke powiedział, że prawdziwa kobieta woli być dziesiątą kobietą prawdziwego mężczyzny niż jedną fajtłapy. Nie było to jego autorskie stwierdzenie, a cytat z George'a Bernarda Shaw. Niemniej, jak widzimy na dzisiejszym przypadku, bardzo dobrze opisuje rzeczywistość, ponieważ w istocie ono oddaje hipergamiczną naturę kobiet.
Niektórzy mogliby nazwać ją głupią, że tyle razy wybaczała te zdrady. Natomiast z mojej, ale i nie tylko mojej perspektywy, wygląda to zupełnie inaczej niż to, czym karmi nas społeczeństwo. Dla wielu bowiem obrazoburcza, a jednak prawdziwa obserwacja jest następująca. Jeżeli mężczyzna zdradza, to na podświadomym poziomie gadziego mózgu kobiety jest to dla niej atrakcyjne, ponieważ jest to oznaką siły. Dlatego, że był w stanie przyciągnąć do siebie inne panie. To wspomniany efekt dowodu społecznego. Oczywiście, na poziomie logicznym pani będzie wściekła. To zrozumiałe, ponieważ stanowi to ryzyko, że odejdzie do innej. Natomiast na tym pierwotnym poziomie najczęściej jest dokładnie odwrotnie. Uruchamia się biologiczny haczyk na mężczyznę, dlatego że trzeba go jakoś utrzymać przy sobie. Natura wie, co robi, tym bardziej, że nie sposób inaczej wytłumaczyć takiego zachowania. No może jakimś zaburzeniem psychicznym lub syndromem sztokholmskim. Ale to nie zmienia faktu, że tak właśnie się dzieje. Voila! W świetle wiedzy z poprzednich odcinków wszystkie puzzle pasują do siebie idealnie. Taka jest ukrywana natura kobiecej hipergamii. Szczególnie gdy nie ma ograniczających ją norm kulturowych. Tam nie ma przypadku ani zaskoczenia. Co więcej, założę się, że wiele kobiet chciałoby być na miejscu modelki. Chociaż nigdy się do tego nie przyznają, ponieważ daje to perspektywę na, do pewnego stopnia, wygodne życie. Przypominam, Neymar to multimilioner. A w takiej sytuacji gadzi mózg nakazuje każdą, nawet najmniej logiczną i etyczną z męskiego punktu widzenia, racjonalizację zachowań samca, w tym wybaczenie licznych zdrad. Rzecz jasna, nie każda kobieta zachowa się tak samo, ale szacuję, że kiedy to autentycznie atrakcyjny mężczyzna o wyższym S M V zdradza kobietę, to ona odejdzie jedynie w około dwudziestu procentach przypadków. osiem na dziesięć zostanie, dlatego że tak jak mówiłem, taki mężczyzna jest odpowiedzią na hipergamiczne pytanie, czy ten mężczyzna jest atrakcyjny? Wówczas odpowiedź jest pozytywna. Dla utrzymania relacji z nim natura uruchamia podniecenie. Resztę już znacie. Konflikt jest wygaszany, racjonalizowany i wkrótce wszystko wraca do normy, jak gdyby nigdy nic. Tak to działa w prawdziwym świecie, ale żeby to przeszło, musisz mieć autentycznie wyższe S M V od kobiety. Dlatego polecam pracować nad sobą i stawiać siebie na piedestał.
Podsumowując, gdyby nie to, że Brazylijczyk jest w ścisłej światowej czołówce, w swojej klasie, w swoim środowisku, jest na tak zwanym pudle, jeśli chodzi o kwestię finansową, a ona generuje inne, to żadna z tych zagrywek i akcji, jakie wykonał w związku, nie udałaby mu się. Przeciętny, zaobrączkowany beta, przyłapany na zdradzie, miałby urządzone z życia piekło. Być może dlatego Neymar nie bierze ślubów z matkami swoich dzieci, a jest ich obecnie trzy. Czyżby wiedział coś o Red Pillu i zasadach gry? Dlatego polecam rozwijać się i mieć relatywnie wysokie S M V, wyższe od swojej partnerki, jeżeli chcecie ją utrzymać. Dzisiejszy odcinek jest ekstremalny, ale pokazuje, na jakie rzeczy samice będą w stanie przymknąć oko, jeżeli S M V będzie się zgadzało. Nie mówię, że musicie tak robić. Mówię tylko, że jest to możliwe. Takie są zasady gry. W jednym z odcinków powiedziałem, że aby utrzymać kobietę, musisz być mentalnie gotowy ją stracić. Tutaj mamy nie tylko brak strachu, ale wręcz jawny brak szacunku. I co? Pani rzucona, bo myślę, że można to tak nazwać, jeśli wielokrotnie została zdradzona, wraca jak bumerang. Ta tajemnicza siła nie pozwala się jej od niego odkleić. Musisz wiedzieć, że to nie tajemnicza siła, prawo przyciągania, karma, tylko prawdziwe zasady gry. Ciąg dalszy nastąpi.